Znajduje się tutaj siłownia, która jest dostępna cały czas, bezpłatnie. Jestem w sali instrumentalnej. Ja sobie teraz tak brzdąkam na gitarze, ale w, w ciągu roku szkolnego odbywają się tutaj próby kapel muzycznych, a dzieci mogą przychodzić na naukę gry na różnych instrumentach. Zobaczcie, jaka wielka, piękna sala. Aż się chce zatańczyć. Oprócz koncertów i zajęć tanecznych odbywają się tutaj również zajęcia plastyczne dla dzieci, o czym świadczą wywieszone prace. Rewelacja! Nie zabrakło nawet sali wokalnej. Jest też kącik dla dzieci. A to wszystko, co widzieliście w Gminnym Ośrodku Kultury we Wróblewie.